Podzielimy nasze oddziały <laughs> na dwie strefy. Podzielimy nasze oddziały na dwie strefy. <laughs> Czekaj. <laughs> Chwila. Myślę o smutnych rzeczach. <laughs> Już jestem na czerwonym, dobra.
Przepraszam.
<laughs> No i już było dobrze. Dobra, już jestem. Już mi się wydaje, że to, co najgorsze, przeszło. Jeszcze Milenka płacze.
Proszę bardzo, akcja.
To jest śmieszne. To uderzy. Podzielimy nasze oddziały na dwie strefy. <laughs> Jest już dobrze. Ty zajmiesz pozycję piętro. Wykonasz tam? Nie, to jest chyba nie do zrobienia. <laughs> Dobra. Nie, wystarczy, że to Maciek, podnieś ten odwłok. <laughs> Nie wierzcie nigdy w...
Kochasz Milenkę, niech bardziej je.
No, i jeszcze raz.
Mam w połowie przerwać, chcesz tego?
To daj telefon.
Wiesz, że ja bez telefonu nie umiem.
Maciejku, wstajemy. Jaki ostatni rok, taki pierwszy dzień.
Chwila, zaraz zerwę się tylko umyć. No. A mnie to kupić nie pozwoliłaś.
Podzielimy nasze oddziały <laughs> na dwie strefy. Podzielimy nasze oddziały na dwie strefy. Czekaj. <laughs> Chwila. Myślę o smutnych rzeczach. <laughs> Już jestem na czerwonym, dobra.
Przepraszam.
<laughs> No i już było dobrze. Dobra, już jestem. Już mi się wydaje, że to, co najgorsze, przeszło. Jeszcze Milenka płacze.
Proszę bardzo, akcja.
To jest śmieszne, to uderzy. Podzielimy nasze oddziały na dwie strefy. <laughs> Jest już dobrze. Ty zajmiesz pozycję piętro. Wykonasz tam? Nie, to jest chyba nie do zrobienia. <laughs> Dobra. Nie, wystarczy, że to Maciek, podnieś ten odwłok. <laughs> Nie wierzcie nigdy w...
Kochasz Milenkę, niech bardziej je.
No, i jeszcze raz.
Mam w połowie przerwać, chcesz tego?
To daj telefon.
Wiesz, że ja bez telefonu nie umiem.
Maciejku, wstajemy. Jaki ostatni rok, taki pierwszy dzień.
A mnie to kupić nie pozwoliłaś.
Podzielimy nasze oddziały <laughs> na dwie strefy. Podzielimy nasze oddziały na dwie strefy. <laughs> Chwila. Myślę o smutnych rzeczach. <laughs> No już jestem, na czerwony, dobra. No i już było dobrze. Dobra, już jestem. Już mi się wydaje, że to co najgorsze przeszło. Jeszcze Milenka płacze. Proszę bardzo. To jest śmieszne, dobra. Podzielimy nasze oddziały na dwie strefy. Jest już dobrze. Ty zajmiesz pozycję Pietro. Wykonasz tak? Nie, to jest chyba nie do zrobienia. Dobra. Nie, wystarczy. Maciek, podnieś ten odwłok. Nie wierzcie nigdy. Kochasz Milenkę, niech bardziej je. No, jest.
Mam w połowie przerwać, chcesz tego?
To daj telefon.
Wiesz, że ja bez telefonu nie umiem.
Maciejku, wstajemy. Jaki ostatni rok, taki pierwszy dzień.
A mnie to kupić nie pozwoliłaś.
No
A jest.